Reklama.
RTV Euro AGD. Uwaga! Jeszcze tylko dzisiaj w Euro wiosenne rabaty, a w nich tysiące produktów w obniżonych cenach. Na przykład iPhone 14 Plus 128 giga. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 5499. Teraz za 5299 zł. I dodatkowo 20 rat 0% na cały asortyment. RRSO 0%. Szczegóły w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Maxi Krzem przedstawia różne role Magdaleny Sturzyńskiej.
Jak zmieniam rolę? <laughs> O tak. Mogę być swobodna albo piękna i promienna. I zawsze silna. Kobiety tak mają. A mocne włosy to symbol naszej siły.
Maxi Krzem też pełni wiele ról. To suplement diety, który umożliwia organizmowi utrzymanie prawidłowej kondycji włosów i paznokci.
Maxi Krzem. Różne role. Jedna siła. Siła Twoich włosów.
Akceptacja Polskiego Stowarzyszenia Trychologicznego.
Apelujemy o ostrożną jazdę. Na drogach panują trudne warunki. Intensywne opady deszczu. Pamiętajcie o oponach.
Ojej, a przed nami prawie 500 kilometrów.
Spokojnie, ja już zadbałem o bezpieczeństwo naszej rodziny i kupiłem opony.
A teraz ty wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze.
Agencie, dziś testujemy nowy router od Vectry. Wi-Fi 6 z super zasięgiem. Się robi! Wi-Fi w salonie jest?
Jest!
W sypialni na piętrze?
Jest!
A w łazience?
Zajęte, ale Wi-Fi jest i HBO Max też jest.
Zamów internet światłowodowy od Vectry z super zasięgiem Wi-Fi 6 i HBO Max w prezencie na 6 miesięcy. Zadzwoń pod 601 601 601 lub wejdź na vectra.pl. Materiał nie stanowi oferty handlowej, a jest zaproszeniem do kontaktu i sprawdzenia warunków promocji.
Przeceny na święta w Media Expert. Telewizory, laptopy, smartfony, smartwatche, pralki i zmywarki w super niskich cenach.
Weekendowy poranek w RMF FM. Wstajesz i masz politykę, sport, show biznes i najlepszą muzykę. Już w sobotę i niedzielę po 6:00.
O dobre samopoczucie w weekend dba sponsor programu. Japoński producent klimatyzacji i pomp ciepła Mitsubishi Electric.
Ciesz się w pełni wiosną w najniższej cenie. W Action znajdziesz hotel dla owadów z drewna z certyfikatem FSC za 3,79, a miecz do baniek mydlanych 6,79. Odwiedź jeden z naszych ponad 250 sklepów lub wejdź na stronę action.com i odkryj więcej produktów. Action, niskie ceny, duży uśmiech.
Po reklamie.
Na zegarach w całej Polsce już prawie 17. To będą ważne fakty dla kierowców. Posłuchajmy Ewa Kwaśny i Michał Gardias.
Pociągi na niewłaściwych torach, czyli niebezpieczny chaos w stolicy.
Ministerstwo Infrastruktury w końcu komentuje bałagan w warszawskim węźle kolejowym.
Wypadki jutro.
Utrudnienia na S7 na Mazowszu oraz Krajowej Dziewiątce na Podkarpaciu.
Jak objawia się starczowzroczność? Czy można ją zahamować?
Posłuchajcie, co mówi o tym nasza ekspertka. O chorobach oczu dzisiaj w naszym cyklu Twoje zdrowie.
Resort Infrastruktury wreszcie zabiera głos w sprawie chaosu w warszawskim węźle kolejowym.
W ciągu półtora tygodnia 4 pociągi zostały skierowane na zły tor. W tym czasie ministerstwo milczało, choć kontrolę w PKP PLK, czyli zarządcy infrastruktury, rozpoczął Urząd Transportu Kolejowego.
Na linii Maciej Sztykiel, nasz reporter. Maćku, co robi w tej sprawie resort?
Jak się dowiedziałem, resort infrastruktury w czwartek wszczął swoją kontrolę w tej sprawie. Ponadto na dworcu zachodnim w Warszawie zwiększono obsadę dyspozytorów z 2 do 3 osób, mówi mi wiceminister infrastruktury Andrzej Bittel.
Jest czasowo oczywiście dołożona jedna osoba, która ma wesprzeć. Ona jakby się nie wtrąca cały czas w to, co robią dyżurni, tylko to po prostu jest jakby pomaga im.
Jak tłumaczył mi minister Bittel, sieć kolejowa w Warszawie jest obciążona, więc pociągi te były kierowane na zły tor właśnie przez dyżurnych ruchu.
Powinien ułożyć taką drogę, jaka jest zaplanowana w rozkładzie jazdy. Jeśli popełni błąd i ułoży inną drogę, bo są wolne tory, bo można bezpiecznie pojechać, tak? To ten pociąg pojedzie tam bezpiecznie, natomiast pojedzie błędną trasą.
No i tworzy to utrudnienia dla pasażerów. Jednak jak zapewnia minister, ale również PKP PLK czy Urząd Transportu Kolejowego, ta sytuacja nie powoduje zagrożenia dla bezpieczeństwa podróżnych.
A teraz uwaga, zmotoryzowani na Mazowszu. Są utrudnienia na trasie S7 między węzłem Salomea i Wypędy.
Zderzyły się tam 3 auta osobowe. Jeszcze przed kilkoma minutami zablokowana była jezdnia w stronę Wrocławia. Teraz trwa rozładowanie korka. Wyłączona z ruchu jest krajowa droga numer 9 w Cmolasie między Rzeszowem a Tarnobrzegiem.
Tam zderzenie osobówki z ciężarówką. Trwa akcja ratownicza. Dla samochodów osobowych wyznaczono objazd drogami lokalnymi.
Przyjechałem tutaj, żeby odnowić relacje między naszymi krajami, zadeklarował izraelski minister spraw zagranicznych Eli Cohen na wspólnej konferencji z szefem polskiego MSZ-u. Czy to był przełom, a może to początek końca konfliktu na linii Polska-Izrael?
I czy do Tel Awiwu wróci ambasador RP? O to zapytamy gościa popołudniowej rozmowy w RMF FM. W studiu jest już autor tej rozmowy, Tomasz Terlikowski. Witamy cię.
Witam.
Tomku, kto w takim razie będzie twoim gościem?
Jakub Katulski, politolog, kulturoznawca i specjalista od spraw Bliskiego Wschodu, a zamierza z nim porozmawiać nie tylko o dzisiejszym porozumieniu polsko-izraelskim, ale także o tym, czy trwające od ponad 11 tygodni protesty związane z reformą sądownictwa w Izraelu mogą doprowadzić do wybuchu wojny domowej. Nie zabraknie także pytań o postawę Izraela wobec wojny w Ukrainie.
Tomasz Terlikowski, ta rozmowa tuż po 18:00. Polecamy.
Interesuje nas zdrowie.
Po 40 roku życia maleje zdolność widzenia z bliska. To tak zwana starczowzroczność.
To naturalny proces, który jednak wymaga wizyty u okulisty, aby sprawdzić, czy nie jest on wywołany przez chorobę.
Osoby, które nigdy do tej pory nie nosiły okularów, zgłaszają się na badanie okulistyczne zaniepokojone, ponieważ gorzej widzą z bliska, są przestraszone, że coś jest nie tak. Na takim badaniu okulistycznym dowiadujemy się, czy to jest tylko starczowzroczność, czy też towarzyszą tutaj jakieś dodatkowe wady wzroku, jak nadwzroczność albo krótkowzroczność. Pacjenci często pytają się, jak ten proces mogą zahamować. Otóż jest to proces fizjologiczny, nie jest to choroba. My go zahamować nie możemy. Tutaj żadne krople, żadne leki, żadne suplementy diety nam w tym nie pomogą.
A tłumaczyła dr Ewa Sierpińska-Białczak z Centrum Diagnostyki i Mikrochirurgii Oka w Olsztynie.
Starzenie się naszego widzenia można spowolnić jednak przez odpowiednią profilaktykę. Na portalu Twoje Zdrowie RMF24.pl znajdziecie 7 takich prostych sposobów. Koniecznie zajrzyjcie do naszego portalu zdrowotnego.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem prognozy pogody jest producent fungicydu Virtuos Pro do stosowania w zbożach.
Dobrego samopoczucia życzy sponsor prognozy pogody, producent klimatyzatorów oraz pomp ciepła Kaisai dla domu i biura. www.kaisai.com.
Dobrej pogody życzy sponsor prognozy, właściciel portalu sklepopon.com, dystrybutor opon marki Hankook.
To ja już mogę pierwszy powiedzieć. Sposób borówki bardzo pomagają. Jedzenie borówek.
Tak, doskonałe to jest. Ja też to bardzo lubię.
Albo jagód, bo ja jestem... Jestem z Krakowa, więc borówki jem. Nie wiem, Nie wiem, czy borówki pomagają, czy jagody, ale chyba borówki.
Borówki, ja też borówki.
<laughs>
Podjudzasz tutaj.
Nie, absolutnie. Ja bym chciał się zająć pogodą i pogoda jest ważna. Jutro sporo chmur, ale na szczęście lokalnie z rozpogodzeniami. Najwięcej 17, nawet 20 stopni na Dolnym Śląsku.
Sponsorem prognozy pogody jest producent fungicydu Virtuos Pro do stosowania w zbożach.
Dobrego samopoczucia życzy sponsor prognozy pogody, producent klimatyzatorów oraz pomp ciepła Kaisai dla domu i biura. www.kaisai.com.
Dobrej pogody życzy sponsor prognozy, właściciel portalu sklepopon.com, dystrybutor opon marki Hankook.
6 minut po 17 nam się zrobiło. To dobra informacja dla tych, którzy pracują do piątej. Nie myślimy tu o nadgodzinach, zbieramy się do domu, a lepsza połowa dnia oczywiście poleca się w głośnikach samochodowych w drodze do domu. Mateusz Opierchał, cześć ponownie.